Dobra, witamy ponownie. Kanał Betony T dwadzieścia dziewięć. Jak to na emigracji?
Siema.
Kolejna nasza odsłona spotkania barowo-kultowo-klubowego. Tym razem zaczniemy trochę nietypowo, bo nie zaczniemy, nie przejdziemy od razu do tego, co się działo. To sobie zostawimy na kolejne części materiału. Ja sobie wymyśliłem taki pomysł, ponieważ ja chyba wrzuciłem dwa posty, czy właściwie trzy na grupę.
Mhm. Mhm.
Pojawił się też jeden post, który wywołał dosyć dużo emocji. I tam jest dosyć dużo komentarzy, wiesz? Myślę, że ten taki najważniejszy sobie, ten, do którego chcę przejść, który nam zajmie najwięcej czasu, zostawimy sobie na koniec. A teraz przejdziemy sobie od takich troszeczkę bardziej spokojniejszych spraw.
Mhm.
Mianowicie, wiesz co, bo ja tylko znajdę, tutaj odszukam sam siebie. Dobra, możemy od tego zacząć. Ja wstawiłem taki post po, tuż po meczu z Pogonią Szczecin.
Mhm.
Pięknie, gdzie pięknie po prostu, piękna walka o przegraną tego meczu ze strony Lechii doprowadziła do zero trzy w fatalnych, chujowych okolicznościach.
Mhm.
Ty oglądałeś ten mecz, ja go tam widziałem tylko skrót.
No ja oglądałem ten mecz i... Dobra, najpierw, najpierw przej- przejdźmy ten później po meczu.
Ja napisałem coś takiego, a teraz coś dla prawdziwych optymistów. Wymień pięć plusów dzisiejszego wybitnego spotkania. Tak? I tutaj wiesz co, powiem Ci, że właśnie chciałbym, zanim, bo do takich naszych opinii to sobie przejdziemy w kolejnej części odcinka, a tutaj po prostu się, wiesz co, skupimy na komentarzach i na tym, wiesz co, bo to wywołało może taką małą burzę troszeczkę, wiesz, niektórzy się powypowiadali.
Okej, okej.
Ja tak zacznę, nie będę czytał pełnych imion tutaj, nazwisk z Facebooka, bo kto należy do grupy, to sobie może wejść, sprawdzić, przeczytać, kto co napisał.
Tak, tak, dokładnie.
Ja może gdzieś tutaj tylko napiszę sobie, znaczy tam wspomnę ewentualnie imię Andrzej, bo chyba nie każdy lubi być przywoływany. No, komentarze, no czego się mogłem spodziewać. Ja to napisałem z przekorą, wiesz.
Mhm.
Typowo sarkastycznie, żeby ktoś wymienił, może wiesz, do czegoś bym się dopatrzył, bo jeżeli jesteś prawdziwym optymistą, zawsze znajdziesz jakiś nawet naj, najmniejszy plusik. Myślę, że wiesz, Andrzej jako jeden z pierwszych mi tutaj wymienił, że pięć, chyba pięć minusów, zero pozytywów.
Mhm.
Inne to już są takie, wiesz co, z małą ilością jakąś przesłanką, tak? Druga połowa, bo chcieli, bo chcieli coś na przykład zrobić. Sezonienko tutaj się obywa mniej więcej w każdej części. Ty oglądałeś ten mecz, nie? Z nim było aż tak źle?
Tak, oglądałem ten mecz, ale y, y, ja mam jeszcze do ciebie pytanie, nie? Czy, y, bo ja widziałem tego screenshota, że on to naprawdę, co ci wysłałem na Messengerze, on naprawdę tak napisał, bo to chyba było z tego Twittera.
Mhm. Nie, mi się wydaje, że to jakiś fake.
Aha.
Mi się wydaje, że to jakiś fake. Teraz wiesz, wszystko może być wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Teraz chuj wie, co jest prawdą, a co nie, tak?
Mhm.
No generalnie chłopowi się dostaje cały czas, no ale asystę też miał, nie?
No przypadkową asystę miał i...
No wyszło, no, no nie ma swojego czasu w Lechii, tak? Sezonienko zaczął jakoś ten sezon, w zeszłym sezonie było bardzo fajnie.
No bo była pierwsza liga, bo to był słabszy poziom.
Była pierwsza liga.
Być może jeszcze nie jest ograny, żeby grać w Ekstraklasie.
No ale z drugiej strony ile ten chłopak ma lat? Ty, to nie jest piętnastolatek. No. W tym wieku albo się nadajesz na pewien poziom, albo nie. Z drugiej strony cała, cała drużyna się nie nadaje.
No ale wiesz, no <laughs> trener, kurde, to co ma, rozumiesz, to, to, co, to co ma, to lepiej.
Do trenera przejdziemy. Do trenera przejdziemy, bo to jest kolejny, bo to jest kolejny post.
To co ma, to lepiej, nie?
I wiesz, jak się skończyła kwestia trenera, tak? Ja nawet nie wiem, czy on właściwie był trenerem. Tak? Bo do, ale do tego też przejdziemy, bo to jeszcze się też się, wiesz, wyszły jakieś kolejne, kolejne newsy, ale to dotyczące Kevina Blackwella, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I jego zachowania.
No teraz y, widziałeś, nie? Zastąp, teraz trener zastępuje e, Grabowskiego. No na Lechia G D A kropka P L wystawili post.
Mi się wydaje, że po prostu oficjalnie pełni jego rolę, wiesz?
Mhm.
Oficjalnie po prostu pełni jego rolę. Słuchaj,
To co, to myślisz, że on nie ma nic do powiedzenia w ogóle?
ogólnie kto? Trener?
Grabowski?
No oczywiście, że nic nie miał. Oczywiście, że nic nie miał. To przejdziemy zaraz do tego kolejnego posta na temat trenera, nie?
Mhm.
Bo to, ten jest najkrótszy, wiesz? Chodziło mi o to, czy ktokolwiek był w stanie wyciągnąć jakiekolwiek pozytywy, bo tutaj się tylko na przykład pojawia. Andrzej też pisze.
Mhm.
Plus, plus, że udało się stracić tylko trzy, a nie pięć.
Mhm.
Pytanie moje było sarkastyczne, odpowiedź też, więc szanuję. Michał się dopatruje dziesięć minut, dziesięć, pierwszych dziesięć minut drugiej połowy.
Więcej, więcej, tam, tam było więcej.
Więcej. Mecz trwa dziewięćdziesiąt, nie da się rady być do domu przez dwanaście i wygrać.
Myślę, że tak do, do siedemdziesiątej minuty tak jakoś tam szło.
Od której? Od czterdziestej piątej?
No, ale nie było wykończenia, nie było tego wykończenia, no nie, wiesz, tam nie były te podania między sobą, fajnie to wyglądało, ale nie było tego wykończenia, nie? I były też sytuacje na strzelenie bramkę, nie?
No słupek jakiś tam był, tak.
Były, ale
No ale za to punktów nie ma. No.
no nie ma, nie ma, nie ma, nie.
Za to nie mam. Inni też tutaj, wiesz, się dopatrują, że absolutnie nie ma w ogóle niczego, tak? Nawet tutaj piszą, że ekipa z Moreny potrafiłaby ich pokonać, tak? Więc
Mhm.
kolejny jakiś komentarz, gdzie mniej więcej się cokolwiek pojawia, tak? To, że drugą połowę zaczęli i cisnęli za Animuszem. Jakby, jakby powstrzymała, jakby, jakby byli niepowstrzymani przez kolejne piętnaście minut, mogłoby dojść do tego, że chociażby strzeli jedną bramkę. Widzę twój komentarz nawet, że druga, druga połowa wyglądała dobrze, ale jak zwykle nie ma wykończenia.
No.
Um, co tu jeszcze takiego było?
O, Maciek na przykład napisał, że nie było bardzo zimno, tak, więc to też jest plus jakiś z tego wszystkiego meczu. Wszystkie te komentarze, tak, ale to, słuchaj, tutaj się nie ma z tego śmiać, bo wszystkie te komentarze po prostu pokazują, że nie ma absolutnie niczego nowego. Rozumiesz? Wymienić pięciu dobrych rzeczy, pięć, pięć rzeczy na przestrzeni dziewięćdziesięciu minut, czy nawet po porażce da się jakoś wymienić. Ludzie, którzy oglądają ten mecz, czy byli na tym meczu, czy go śledzili, czy jakoś sobie rozłożyli na czynniki pierwsze, nie są w stanie ani jednego normalnego pozytywu. Rozumiesz? Ja wiem, że to jest może gdzieniegdzie trochę dla śmiechu, ale to po prostu pokazuje, jak, w jak żałosnej to jest sytuacji.
Mhm. Wiesz co, to, to mi, to mi tak trochę przypom- przypomniało, rozumiesz, yy, przypominało mi tak samo jak ten sezon, co spadliśmy z Ekstraklasy, to tak podobnie wyglądało, chociaż troszeczkę gorzej to było, to, moim zdaniem to troszkę gorzej to wyglądało, bo taki w pierwszej połowie taki chaos normalnie był, nie? Taki kurde...
Nie no, sorry, no wiesz, no, obrona, która spadała z pierwszy-, wtedy z Ekstraklasy do pierwszej ligi, Maloča Nalepa, w porównaniu z dzisiejszym naszym środkiem obrony, no to ja nie wiem, czy
Tak, tylko że Maloča wcześniej jak grał, to grał bardzo dobrze, a już później jak przyszedł ten drugi, drugi raz przyszedł do Lechii, to już gorzej grał. Naj, największa dla mnie strata, nie, z tego, z tego wszystkiego to właśnie był Nalepa, bo dla mnie on, dla, dla mnie, dla mnie on bardzo dobrze grał.
i tak grał lepiej niż wszyscy razem. No, na pewno lepiej niż ci, którzy grają teraz.
No na pewno.
A mam jednego, który się tutaj, Mateusza, który się porywał na to, żeby wymienić pięć podpunktów, wiesz?
Okej.
I to jest w sumie jako jedyny, gdzie się już dalej będziemy mogli sobie gdzieś tam przejść do kolejnego postu, bo to nie ma, wiesz, co też się za długo na tym rozwadniać.
Mhm.
Pierwsze, dobre zaangażowanie po przerwie, ale brak wykończenia, czyli ponownie mniej więcej takie odniesienie do tego, co ty też wspominałeś.
Mhm.
Tam potrzeba na z prawdziwego zdarzenia. Wiemy, to, to jest jego, według jego pierwszy.
Albo, a, no potrzeba prawdziwego zdarzenia, żeby ktoś podpisał te czeki.
Do tego też przejdziemy. Do tego też przejdziemy. Punkt numer dwa, solidny Kapić. Kapić to chyba jedyna pozytywna gwiazdka z tego całego spotkania. Nie?
Tak.
E, trzy. Piła. Zagrał ładną, e, zagrał ładną do przodu. Do tego groźna akcja, ale Grosik no, go przejrzał, nic tam nic z tego nie wyszło. Tak więc myślę, że jeżeli chodzi duży plus możemy postawić, w ogóle jakikolwiek plus można tylko dać Kapiciowi, szczerze mówiąc, ale reszta gdzieś tam daleko, daleko było wszystko poza nim.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Kolejny plus i zobacz, czym się tak naprawdę fascynują, bo to jest dosyć ciekawe. Nie było widać zadyszki w okolicy siedemdziesiątej minuty, co było normą w pierwszych meczach tego sezonu.
Tak. O, to taki, to powiem ci, dobrze, dobrze.
Czyli dobra, koleś, wiesz, to rzeczywiście troszeczkę się przygotował do tego, zanim to napisał, tak?
Mhm, mhm.
Ale tu też będzie musiał o tym później nawinąć. Ty, no, ile teraz było spotkań? piętnaście kolejek, tak? Jest za nami?
szesnaście chyba.
szesnaście. No to szesnaście meczów. No i to, to jak kurwa przygotowujesz zespół, że on dopiero wydolnościowo daje radę po szesnastu meczach sezonu?
Ale nie, słuchaj, wydolnościowo ja, ja nie wiem, co, jest, co się dzieje, ale patrz, na przykład ja wspomnę o tym meczu z Cracovią. W dziesięciu drugą połowę graliśmy, gdzie Cracovia trzy dwa teraz było w Warszawie z Legią i, i po raz kolejny sędziowie na warze, ręka tam była, bo była ręka i powinno być, bo Wszołek dotknął ręką, powinno być trzy trzy, ale to już tam, wiesz, mniejsza z tym, nie?
A co uważasz, że oni są przygotowani dobrze fizycznie?
No, no słuchaj, ja oglądając mecz z Legią, gdzie Legia też była lep, lepsza i jest lepsza w ogóle, no to jeżeli oni przegrywają tylko dwa zero, no to oni nie są wcale tacy źli w grze, to oni powinni wygrywać z tymi właśnie Stalami Mielec, z Koroną Kielce, a z Koroną no remis, no.
Mhm.
Yy, ale najbardziej mi pokazało Cracovia, nie?
I to w jakich okolicznościach?
W dziesiątkę grali, rozumiesz, i potrafili przycisnąć i ten, ale w Canal Plusie nawet powiedzieli po tym meczu z Pogonią Szczecin, że ten, że, że Pogoń Szczecin jeszcze musi się jakby lepiej grać, bo druga połowa to, no tak mówili, że w Canal Plusie, że Lechia była no lepsza, nie? No ale to...
Kwestia, wiesz co, no jeżeli prowadzisz trzy do zera praktycznie, tak? Jeżeli masz przewagę.
Mhm.
Jeżeli masz przewagę, jaki jest sens koniecznie biegać, odsłaniać się, nie wiadomo co już robić? Słuchaj, czasami już też wchodzą w grę jakieś piłkarskie szachy, tak? Z jednej strony znajdziesz trenera, który będzie miał filozofię, wygrywamy trzy, to możemy wygrać siedem, wygrajmy to.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony masz trenera, mamy trzy, mamy trzy zero i możliwość, jak tam się zachce strzelić jeszcze dwie. Jak będzie opcja?
A tego właśnie nie lubię, nie? Tego właśnie nie lubię. Jakieś trzy zero, dobra, robimy obronę, rozumiesz, albo gramy. Dla mnie to powinno być tak w futbolu, że do końca, do końca, do końca i sześć zero i siedem zero nawet nie strzelam, nie?
No jeżeli wejdzie, no tutaj wiesz, no wykalkulowali sobie pewnie, że trzy zero im spokojnie wystarczy, że są widzieli, że jakby chcieli, to mogło być więcej.
Mhm.
Ostatni piąty plus, który tutaj wymienił Mateusz, to było prawie dziewięć koła kibiców, tak?
Mhm.
No co jest swego rodzaju osiągnięciem, jeżeli chodzi o grę, pozycję i ogólny, memiczny wizerunek klubu, który się pojawia od dłuższego czasu.
Całokształt taki memiczny, no można powiedzieć.
I wiesz co, i to będzie na tyle pod tym pierwszym postem.
Mhm.
Szybciutko sobie tutaj mam od razu drugiego. To było tuż po zwolnieniu ten, sorry, zawieszeniu, tak?
Zawieszenie.
Tak, tuż po zawieszeniu. Ja tam się wypowiedziałem trochę mocniej, więc siebie niekoniecznie muszę cytować, bo moje podejście do...
Ale, ale jak chcesz, to cytuj, no kurde, wiesz, tutaj jest wolna Amerykanka, nie?
Moje? Nie, no ja napisałem, że ten, że ufne ma wypierdalać, tak? I co, powiem Ci, że byłem bardzo ciekawy, bo podejście, jeżeli chodzi o trenera, w mojej opinii, tak, on akurat powinien zostać, nie?
Mhm.
Facet z ambicją, facet z ambicją, do tego też przejdziemy, tak?
No powinien zostać.
Tutaj na razie się skupiamy na komentarzach, później wiesz co, zakończymy, zakończymy sobie powiedzmy jakby tą część pierwszą, część pierwszą, gdzie lecimy, po prostu odnosimy się do takie małe Q and A, wiesz, po prostu mamy tutaj, odnosimy się, wypowiadamy się po, i później będziemy sobie już to wszystko rozbierać na części pierwsze, tak?
Mhm. Okej, okej, okej. Mhm. Mhm, mhm. Nie, no rozumiem.
Wiesz, pojawiają się, jedni są bardzo za tym szczęśliwi, że powinien zostać zwolniony, inne są,
Ale to, to no, no właśnie, mnie to denerwuje, bo mi się wydaje, że, że ci ludzie, co piszą takie komentarze, nie, to oni do końca może nawet nie ogarniają całego ten, a zaproszenia na grupy wysyłają, żeby po prostu czerpać informacje, co się dzieje wokół klubu, ale być może jestem w błędzie.
ale ja też uważam, że to jest, ale wiesz co, ja też, ale ja dopuszczam takich ludzi, wiesz, to, wiesz, to nie ma dla mnie w tym nic złego, tylko ja, dla mnie jedyny komentarz, znaczy jedyne odniesienie to był post, ale no nie u nas, tylko prywatny Lecha Kulewickiego, tak?
No jasne, wiesz, każdy może wiesz, czerpać, nie?
Byłego piłkarza Lechii, z lat, z czasów mocno zasłużonych i trenera.
Mhm, mhm. No wiadomo.
On, on się odniósł do tego w taki sposób, że zwolnienie trenera nastąpiło dużo za późno, tak? Że albo go trzeba było zwolnić wcześniej, albo w takim razie już teraz go przetrzymać, tak?
Mhm.
Że żadne takie ruchy do końca rundy, tak? Do przerwy zimowej, zimowo-świątecznej nie mają żadnego sensu.
Mhm.
I pewnie się to zgadzam.
Mhm.
Niestety nikt tutaj tego nie pisał w komentarzach, ale przeczytam ci kilka.
Mhm.
Ale punkty pokazują, że chłop i jego ekipa na razie nie udźwignęli ekstraklasy. Zgoda?
No wiesz, no dla mnie też Lechia sobie też strzeliła z tym w, w piętę z tym Fernandezem, nie? Bo
Ale słuchaj, a uważasz to, że na, na ławce, na ławce Lechii od początku tego sezonu siedzi Jose Mourinho i on wykrzesza coś lepszego z tej drużyny?
no.
Bo ja uważam, że nie.
Nie.
Ja uważam, czy usiądzie, czy, czy usiadłby Alex Ferguson, czy ja bym usiadł, to wynik byłby podobny do tego, czego na pewno, nie wiem, gdybym ja usiadł, to pewnie byłby gorszy, tak?
Mhm.
Nawet na sto procent, ale uważam, że trenerzy z większym doświadczeniem i bardziej zasłużeni od Grabowskiego nie wycisnęliby z tego zespołu wiele więcej.
Mhm.
Tylko że następna rzecz, do tego też przejdziemy, tak?
Mhm.
Kiedy będziemy to wszystko sobie analizować.
Mhm, mhm.
Marcin, który jest też współadministratorem grupy i zawsze nas ogląda, piona wielka, pozdrawiamy. Dla mnie osobiście to nie wina trenera. Jeżeli mamy grajków czterech, pięciu do grania, a reszta to pierwszoligowcy, to z tego nie da się nic ulepić. Szkoda gadania, zarząd to jakiś cyrk.
No wiesz, no to jest taki też dobry komentarz, bo nie wiemy tak naprawdę, co się tam dzieje głęb- głęboko, co tam, jakie machloje są, nie? Bo to
Przejdziemy. Mam kilka newsów dla Ciebie.
no to super.
Przejdziemy, przejdziemy.
<laughs> Widzę, jak Stali Kart wyciągam tematy.
To jest, wiesz co, tutaj wiesz, tak, tutaj, tak, tutaj mniej więcej ten, ta część odcinka jest właściwie czytaniem, czytaniem, wiesz co, żeby, bo chcę, bo ludzie uczestniczą w tym wszystkim, wiesz co, gdzieś piszą komentarze, piszą prywatnie po tych naszych odcinkach, to też chciałem mi to przeczytać, że to taki ukłon, wiesz, żeby wiedzieli, że też gdzieś czerpiemy tutaj sobie z ich też wiedzy i zaangażowania.
<laughs> Mhm.
Wojtek, nasz, można powiedzieć, znajomy z Irlandii Południowej, z Republiki Irlandii, pozdrowienia.
Okej.
Pisałem, że za Mandziarę to chociaż, znaczy generalnie napisał przeko-, nie, Mandziara wróć, tak?
Pozdrawiam, no. Mhm.
Wiadomo, że nikt tego nie chce, tak?
Czyli taki syndrom sztokholmski, można powiedzieć, tak, coś takiego.
No, trochę tak. Tylko tutaj temat podchwycił, podchwycił takim odpowiedzią, że z Mandziarą to chociaż były sukcesy na boisku i grały tak zwane nazwiska, a teraz nie ma nic. Dwóch, trzech piłkarzy nadaje się do ekstraklasy. Reszta to poziom pierwszy albo drugoligowy. Kasy w klubie nie ma, niezapłacone pensje od sprzątaczki do sztabu szkoleniowego i tak dalej. I perspektyw na lepsze jutro też nie ma.
No nie ma, nie ma.
Ja myślę, że się nie da tego lepiej podsumować.
Bo yy, no jeżeli jak, nie wiem, czy to następny temat, nie ma perspektyw, no bo perspektyw nie ma, no to nie wiemy, co tam się dzieje, rozumiesz, czy rzeczywiście z tą kasą niewypłacalni są. Yy, wiesz co, ja słyszałem, gdzieś, gdzieś, gdzieś coś takiego słyszałem, tylko nie wiem, czy to też jest jakiś swój news, że tam maczał też palce Tusk w tym.
Na tyle, ale na tyle dowiemy. Hmm? Nie, dopisał jakiś tam, tam,
Wiesz, ktoś napisał jakiś komentarz, że tam yy, ta, że nie ma być sponsora, ale wiesz, nie jest poparty żadnymi, kurde.
że nie ma być sponsora, tak, że nie... Nie wiem, myślę, że wypłynęłoby to gdzieś już bardziej szerzej, gdyby to rzeczywiście miało jakieś pokrycie. Chociaż w każdej plotce jest jakieś ziarnko.
No, no i on, wiesz, on z Gdańska jest, a wiadomo, że Platforma Obywatelska jest antypolska, nie? Niemiecka jest.
Wiesz, że mi kanał zawieszą przez to, nie?
Ty, że jeszcze na...
Nie.
Jak, jak chcesz, to możemy to skasować, jeszcze raz nagrywać.
<laughs> Nie. Mogę bluzgać ludzi od synów, wyzywać ich matki, ale nie mogę powiedzieć nic politycznie.
Ja wiem, ja wiem.
Więc tak, bo za to generalnie blokuję.
I najgorsze jest to, że to jest prawda, nie? To jest najszersza prawda, nie?
No, najczęściej mówią tak ci, którzy uważają, że jest potencjał na wolność słowa. Tak? Więc wracając do komentarzy, tak?
Tak, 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 tak.
Nie politycznych, tylko tutaj sportowych. Tu możemy tutaj bluzgać ile chcemy, tak?
No. Mhm.
Banda nieudaczników jest winna, jest winna tej sytuacji. Szukacie kozła, kozła ofiarnego, no to macie. Jak trzeba, jakie że trzeba mieć pecha w życiu? Najpierw pierdolony kucharz, po nim ta kurwa oszust Mandziara, a teraz następny trafił się ufnąć.
Mhm.
Szymon, klasa, e, klasa dla ciebie za to, że w tym bałaganie próbujesz coś zrobić. Ja uważam, że to jest też fajnie pokazuje, bo mimo, że pewnie wiedza Roberta na temat tego, co się dzieje ogólnie w klubie, jest podobna do naszej, tak?
No. Mhm, mhm.
Ale docenia to, że jednak widzi troszeczkę szerzej, tak? Bo myślę, że
Ale widzisz, tutaj też fajny komentarz, bo e, najpierw Kuchar, potem Mandziara i mnie też, mnie też interesowało to i zobacz, do dnia dzisiejszego, bo było też spotkanie z Urferem, Lwy Północy, kilka tygodni temu.
było.
I wiesz, ty może tam znasz więcej ludzi, tak, to mniej, mniej więcej się możesz zorientować, ktoś ci może coś powiedzieć, ale ja jak na przykład, albo jakiś zwykły kibic, to się nie dowie.
Mhm.
Co, co na przykład ten Urwer powiedział, no nic, komple-, kompletnie nic.
Nic nie powiedział. Nic nie powiedział.
Nic, nic normalnie, zamiast...
Ale nic nie powiedział, no nic nie powiedział, bo nie chciał nic powiedzieć. Chciał zrobić spotkanie, tak, żeby było pokazane, że je robi, tak, że wiesz, że jest otwarty, że dyskutuje, że się spotyka.
Tak, tak, tak.
I Mandziara też robi spotkania, tak? I tyle samo z nich wynikało. No, więc to wiesz, to akurat nie ma tutaj żadnego przełożenia.
Mhm.
Są, słuchaj, są też te komentarze, na przykład, że czas najwyższy, żeby było jego zwolnić, tak? Tu ktoś inny jeszcze, Sławek na przykład pisze, a kopacze są, a kopacze z Ukrainy.
Ale słuchaj, takie komentarze wa- właśnie, to zobaczymy, zobaczymy, jaka przyszłość będzie. Zobaczymy, czy rzeczywiście, jeżeli przyjdzie ten nowy trener, czy tam, czy Kevin Blackwell to będzie dalej prowadził, nie wiem, co, co, co będzie. Jeżeli się polepszy, jeżeli rzeczywiście, ale to się musi, wiesz, sinusoida do góry naprawdę podnieść, że wiesz, no nie wiem, jak już będzie do, do końca tej rundy, ale wiesz, kończy się przerwa zimowa, zaczynamy rundę wiosenną i rzeczywiście Lechia, wiesz, trzy, trzy, trzy punkty, trzy punkty, rzeczywiście po pięciu meczach będzie widać nawet te dziesięć punktów i ten, ale tak naprawdę dopiero zobaczymy po piętnastu, szesnastu, siedemnastu kolejkach po przerwie zimowej i będziemy to mogli ocenić, bo teraz to...
Myślę, że wiesz co, że tak, ale to też będziemy składać zaraz na części pierwszej, bo chcę na tym poświęcić drugą część, tak?
Mhm, dobra, dobra.
Bo generalnie tu już mamy, słuchaj, moja opinia, albo został za późno zwolniony,
Mhm.
a teraz na pewno za szybko, bo powinien zostać do, przynajmniej do przerwy zimowej, bo...
No teraz już tego można gdybać, to już wiesz, już nawet nie, nie ten.
Thank you very much. Dziękuję. Słuchaj, ostatni post, czyli cała wisienka na torcie. Tak?
Mhm.
Czyli post dotyczący Gniazdowego, tak?
Okej.
Ja go przeczytam, ja go przeczytam, bo Tomek mnie prosił o to, żeby on się pojawił w ogóle na tej grupie. Też powiem tak, ja przeczytam ten post i myślę, że w komentarze nawet nie będziemy wchodzić, bo tam jest, słuchaj, jest ich chyba pięćdziesiąt.
Jasne, nie ma sprawy.
One są w większości skrajne dla Gniazdowego. Ja nie będę tutaj robił sądu nad chłopakiem, ale ja wszystkie szczegóły wejdziemy sobie w drugiej części, tak?
Tak, tak. Mhm.
Bo ja tylko teraz przeczytam ten post, wymienimy sobie króciutko, wiesz, po dwa, dwa słówka i przejdziemy sobie do drugiej części, tak?
Mhm.
Gdzie wtedy sobie już to szerzej omówimy, bo tak jak mówię, no mam po prostu wiedz, większą wiedzę na ten temat.
Mhm.
Dobra, czytam, czytam post ogólnie Tomka, który bardzo mnie prosił, żeby to udostępnić.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem czemu, bo ja nigdy nie mam jakiejś cenzury na posty, tak? Więc to nie jest um, Trybuna Ludu, tak, za komuny, żeby się ogólnie tego wstydzić. No i wyszedłem z tego. Dobra, zaraz sobie tutaj gdzieś to przewinę.
Czy no...
Tak czy inaczej.
Już mi się ta polityka, bo już chciałem powiedzieć, czy Trybuna Ludu, albo ten Volksstürmer, nie? Taka gazeta kiedyś była propagandowa w Niemczech, nie? Ale...
Przestań.
<laughs>
Tak? Dobra, poczekaj, muszę to jakoś inaczej znaleźć. Nie wiem, dobra. Dobra, odświeżyłem. Jak nie znajdę, to będziemy musieli improwizować, tak? Ale znajdę. Znalazłem to wcześniej, więc znajdę i teraz. Dobra, jeden, drugi. Ty mówiłeś o tym tym, nie?
No.
Też było pytanie ogólnie, ten post, nie? Z dniem dzisiejszym kończę swoją...
No ja też się zapytałem, nie, czy to jest prawda, czy nie.
Mi się wydaje, że jakiś fake. A nie? No coś by poszło, więc jakieś oficjalne oświadczenie ze strony klubu, tak?
Tak, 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 tak.
To jest, wiesz, jakiś, nie wiem, wycięte gdzieś ogólnie, nie wiem, jakiś twitterowy, tak? Czy jakiś tam, nie wiem, xowy.
A teraz wiesz, że w tych czasach to już można nawet wszystko, rozumiesz, Photoshopy i <laughs> to wszystko, że...
Teraz to wpisujesz do sztucznej inteligencji i sama ci to wszystko, sama ci to wszystko ogólnie zrobi i wygląda lepiej niż prawdziwe, tak?
Mhm.
I to jeszcze ze zdjęciami. To no masakra, nie znajdę tego. To jest chyba jakiś znak na niebie, że mam tego nie czytać. Nie, nie ja.
Wiesz kto?
Tak.
Pisz imię, nazwisko.
Tak?
W lubkach.
Tak.
Tu, ma, tu masz lubkę?
Tak.
O.
Yy, Grymek, Gmyrek, to Tomasz Gmyrek?
Jak? No?
No to ja mam ten post. Chcesz, to, to czytaj.
Czekaj. Dobra.
Dawaj.
A więc tak. Witam bracia i siostry. Parę słów do niby gniazdowego i ultrasów. Możecie, możecie nie zaakceptować mojego wpisu, ale to szczery wpis. Jestem kibicem mojej ukochanej Lechii od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Gdy tata zabrał mnie na pierwszy mecz, brakowało, um, na mecz bywało tak, że wchodziło się na świątynię, na syna, na wnuczka, czasem przez płot, żeby tylko zobaczyć naszą Lechię. Od przeprowadzki na pokoleń Lechii, na Bursztynek, rzadko mnie, rzadko mnie tam brakowało. Zawsze na zielony. Sorry, dziś przejeżdżam na każdy mecz czterysta kilometrów, żeby zobaczyć mecze, mecze zawsze, zawsze zielona. Ale to jak zostałem dzisiaj potraktowany przez niby gwiazdowego, to żenada. Chłopie, nie jesteś Bogiem, nie potrafisz przy takim meczu podnieść um, do porządnego dopingu czterech tysięcy ludzi. Nie sztuką jest podnieść trzydzieści tysięcy, sztuką jest podnieść nawet garstkę. Potrafisz tylko wyzywać, klnąć i nie powiem co jeszcze. Ty nazywasz się gwiazdowym? Jeśli zbieracie do puszek, niby za, no, zawsze wrzucałem i to za mało, i to nie mało.
Dziś cię poprosiłem, że po meczu, że z łzami w oczach, po porażce, że chciałbym powiedzieć coś do piłkarzy. Wyśmiałeś mnie i moją córkę. Kazałeś mi iść na płot i im powiedzieć, bo ty masz mikrofon i ty tu rządzisz. Chłopie, nie potrafisz, nie potrafisz nic. Mieszkasz blisko. Ja dla mojej Lechii przejeżdżam setki kilometrów, jeśli tylko mogę. Ale zawsze jestem, jestem z nią w Gdańsku. A ty mi bronisz dostępu do mikrofonu. Potrafiłeś ich tylko zbluzgać, wykrzyczeć na wyzwiska, a ja chciałem im coś przekazać. Coś od prawdziwego kibica Lechii. I wiesz, poszedłem pod płot i powiedziałem to jednemu z piłkarzy. Nie dowiesz się któremu, ale jak, ale jak ja miał łzy w oczach, gdy mu powiedziałem, co czujemy. Ty tego nie rozumie, tylko czasem wykrzyczysz, klniesz, czasem trzeba normalnie. To działa. Możecie nie opublikować tego posta, rozumiem. I bla, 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 podziękowanie i wiele więcej.
sto dziewięćdziesiąt lajków, nie?
sto dziewięćdziesiąt lajków. Powiem ci tak, ja tą grupę założyłem sześć lat temu.
Okej. O!
sześć lat temu. Ja mniej więcej założyłem z takim założeniem, że każdy kto, każdy kto ma ochotę na publikację nawet czegoś takiego, przemyśleń ogólnie w swoim gronie, jak najbardziej to jest miejsce na to.
Mhm.
Nie? Lubię to i się z tego powodu cieszę. Ja nie widzę żadnych przyczyn, czemu miałbym coś takiego na przykład nie akceptować. Już? Okej? I nie, ja się nie boję, wiesz, nie wiem, bo każdy post musimy zaakceptować, tak, który się pojawia na grupie, tak, więc to jest tak, że on musi przejść, powiedzmy to sobie, weryfikację. Czytałem go i nie miałem w głowie takiego, wiesz to, że może nie przystoi mi, nie powinienem tego opublikować, aczkolwiek zastanawiałem się, czy po prostu, czy to się i tak nie odbije gdzieś na chłopaku. sto dziewięćdziesiąt lajków, czterdzieści siedem komentarzy. Jak wejdziesz nawet w nie, to zobaczysz sobie, że większość z nich jest generalnie, że stoją za chłopem.
Być... Mhm. Ale wiesz, też dużo ludzi, też dużo ludzi, którzy mówią o tej grupie, nie? Bo to jest prywatna grupa.
Mhm.
Na pewno też dużo ludzi, wiesz, nie lajkuje postów i też na pewno to czytało i to jest na pewno więcej niż sto dziewięćdziesiąt ludzi, na, sto dziewięćdziesiąt tam lajków, nie?
Już. Słuchaj, ja tu przeczytałem tylko i wyłącznie po to ten post, tak?
Mhm.
Bo chcę, żebyśmy się tym zajęli ogólnie w drugiej części.
Okej.
Chcę, żebyśmy po prostu teraz sobie na chwilkę zrobimy sobie pauzę, małe cięcie.
Okej.
Chodzi tak, ja nie będę tutaj czytał tych komentarzy, bo tutaj jest albo, tutaj wiesz,
Bo to nie ma sensu, to nie ma sensu. Każdy ma swoją rację, każdy ma sw-, to jest, wiesz, wolne, wolne... Znowu przejdziemy do tego tematu politycznego, ale to jest demokracja i wiesz, każdy ma prawo wypowiedzi, także...
masz jakieś swoje odczucia na ten temat?
E, wiesz co, To wkurwa mnie coś takiego, wiesz? Wkurwa mnie, bo rzeczywiście ten, ten pan, co tam chciał coś powiedzieć do tych piłkarzy, on chciał na pewno coś powiedzieć od serca, coś ten, a wiesz, a tam krzyczenie, kurwa, tam, wiesz, jak pociski w piłkarzy czy coś, to, to nie jest, kurde, dobre, nie? Chociaż czasami, wiesz, motywacje są dobre, jak przed jakimiś meczami, derbami, czy wiadomo, czy coś takiego, nie? No ale, no wiesz, ci, oni są młodzi, ci piłkarze, i oni potrzebują wsparcia, a nie, że oni, wiesz, oni też to czują w psychice, że oni przegrali już, kurwa, któryś kolejny mecz z rzędu, to też, też działa na głowę, nie?
Ale ci powiem, że pi- ale ci piłkarze tego nie rozumieją, bo piłkarze tego nie rozumieją, bo oni nie rozumieją po polsku i nie mówią po polsku.
A tam je... Słucham? No to... No nie wiem, to, to też, wiesz, inna mentalność jest każdego, bo to są inne kraje, nie?
Stary, to czy to, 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 co wiesz, ale to, co, ale to, co ty powiesz, wiesz, powiesz na przykład, nie wiem, do Kamilomeny, tak? Dobrze chłopaku, tak? Czy powiesz do niego chuj ci w dupę, rozumiesz, to on tego nie będzie rozumiał, bo oni, oni nie rozumieją polskiego. Ktoś może z nich się uczy, ja wiem, że ci tam mniejszość, a właściwie większość w klubie ukraińska, to oni pewnie rozumieją coś tam, ale oni mają to w dupie.
Mhm.
To nie są, słuchaj, to nie są piłkarze, których ich trzeba...
Mhm.
Zatem słuchaj, piłkarz to jest super zawód.
Mhm.
Piłkarz to jest super zawód. Ja nie uważam, że trzeba się z nimi wiecznie szczypać. Oni biorą ogromne pieniądze za realizowanie swojej pasji życiowej, tak?
No.
Ale do tego też przejdziemy w części drugiej. Teraz wiesz,
A ci powiem, ja ci powiem, ja ci jeszcze napomknę coś takiego, wiesz co, jak ja kiedyś z chłopakami z dzielnicy, żeśmy chodzili na turnieje jakieś salezjańskie, to my po prostu nie mogliśmy spać po nocach, bo my się cieszyliśmy, że idziemy grać w piłkę z jakimiś kurwa drużynami. Kurczę, wszystkie mecze przegraliśmy, ale wiesz, to szczęście, kurde, nie? I tego, tego właśnie mi brak na, na boiskach, tego mi brak w każdym meczu. Bo to już, już nam, nie mówiąc o Lechii, to już, to już jest, jest grubszy temat, nie?
widzisz, uważasz na przykład, że grupa jest miejscem na takie posty?
Słucham?
Uważasz, że grupa na przykład, nie? Facebookowa jest miejscem na takie posty?
No, a jak najbardziej.
Spoko, ja też się z tym zgadzam.
No bo gdzie, gdzie inna, ale, ale poczekaj, poczekaj chwilę, ale gdzie, gdzie indziej się ludzie mogą odnieść yy, z takimi komentarzami?
A jaki to efekt może przynieść?
No gdzie indziej?
Do tego też przejdziemy w części drugiej, bo od tego zaczniemy. Ja, chcę, ja nie chcę tego teraz, tego tematu rozdrabniać, nie?
Mhm.
Bo to jest temat, na który kilka osób też czeka, wiesz? I też będą chcieli wysłuchać tego, co powiemy.
Mhm.
Dlatego myślę, że wiesz już, do czego będzie następna część. Obiecałem też kilku, że się zajmę komentarzami.
Mhm. Mhm.
Zajęliśmy się. Koniec części pierwszej. Zdrówko. Cięcie.
Cięcia.